W okresie dominacji naszych formacji konnych na polach bitew Europy jeźdźcy musieli z koniem tworzyć niejako jedno ciało. Od pracy konia zależało życie jeźdźca, a zatem polscy jeźdźcy dopracowali do perfekcji naszą specjalność – prowadzenie konia metodą dosiadową. I to właśnie ten kluczowy dosiad jest tematem pierwszego odcinka naszej serii. Niezależnie od tempa konia jeździec cały czas kontroluje jego prędkość głębokością dosiadu, a nie ręką.
W dawnych czasach dużo jeździło się na tak zwany oklep, dzięki czemu jeździec w fazie szkoleniowej uzyskiwał pozycję dla siebie optymalną. Pozwalała ona czuć się bezpiecznie w każdej fazie jazdy. Dodatkowo jeździec szybko dostrzegał zależność między dokładnym i głębokim przyleganiem swych pośladków do grzbietu konia, a tempem jego kroku.
Taką samą pozycję jak w jeździe na oklep mają jeźdźcy trenujący ujeżdżenie, bo wtedy też mają najpełniejszy kontakt z koniem. A jak wiadomo, do tanga trzeba dwojga i jeździec z koniem musi tę idealną parę tworzyć. Podkreślić należy niezależność dosiadu od trzymania przodu konia. Jeździec jest odchylony nieco ramionami do tyłu, bardzo dobre przyleganie kolan i ud powoduje, że czuje jeździec każdy ruch mięśni konia. Współcześnie wielu jeźdźców przechyla tułów nieco do przodu lub stosuje tak zwane wygięcie lędźwiowe. To powoduje, że koń ma nieco przeciążone przednie nogi, a zad jest odciążony. Wtedy równowaga jeźdźca jest chwiejna, a konie, szczególnie te bardziej energetyczne, mają tendencję do przyspieszania, co daje niedoświadczonym jeźdźcom wrażenie dysonansu. W tym miejscu ważne jest też podkreślenie układu funkcjonalnego ruchu konia. Wytłumaczę to w sposób bardzo obrazowy. Przód konia, łopatki i przednie nogi to niejako kierownica, jak w samochodzie. Odpowiadają one za kierunek, w którym jedziemy, kształt drogi, którą pokonujemy. Zad konia i tylne nogi konia to jest niejako silnik. Ta część odpowiada za napęd i prędkość. A zatem jeśli chcemy regulować prędkość ruchu konia, start, stęp, kus, galop, ciągi, to skupiamy się na zadzie. A gdy pracujemy nad jakimikolwiek figurami, skręty, wolty, zwroty, skupiamy się na przedniej dolnej części. W jeździectwie naturalnym są to najważniejsze części ciała konia, którymi sterujemy. W ogóle nie skupiamy się na głowie, wędzidle, czyli górnej części konia. Ideałem jest jazda bez używania rąk, choć droga do tego jest długa, ale wcale nie niemożliwa. Właśnie nasi przodkowie galopowali manewrując koniem, a ręce mieli zajęte szablą i tarczą. Przy konieczności używania broni, kiedy uderzeniu towarzyszy siła odbicia, jeździec musi siedzieć bardzo stabilnie, aby ta siła odbicia nie wyrzuciła go z siodła. A zatem sam moment walki wykonywany jest zawsze w dobrym dosiadzie, silnym trzymaniem udami oraz możliwym podparciem na strzemieniu od strony ataku.
W jeździe w galopie w półsiadzie jeździec nie przenosi się naprzód konia. Jego środek ciężkości wciąż musi znajdować się nad środkiem ciężkości konia. A zatem jeździec unosi tyłek, ale jednocześnie przesuwa go nieco do tyłu, aby zrównoważyć swoje pochylenie. Skrajnie ta pozycja jest dobrze widziana na wyścigach konnych, gdy dżokej ma swoją pozycję idealnie zsynchronizowaną z ruchem konia.